Cześć i czołem, zaczynam ten odcinek na oszałamiającej wysokości 3600 metrów. Właśnie się znajduję nad laguną Pumapunku. W każdym razie dowiedziałem się, że jest to jezioro tutaj naturalne. Naszym celem na dzisiaj jest zobaczenie inkaskiego wiszącego mostu, jednego z ostatnich, które się zachowały do dzisiaj, oraz w okolicy tego mostu znajduje się jaskinia, czyli po 8 dniach tutaj w Peru po raz pierwszy w końcu zejdę tam, gdzie czuję się najlepiej, czyli pod ziemię. Nie wiem, na ile to tutaj widać, ale tam macie zbocza gór, oczywiście Andy, to wie każdy, ale są takie półki porobione, to są wszystko miejsca, w których Inkowie ze względu na ograniczoną ilość miejsca tutaj w dolinach, które uprawiali, robiąc takie tarasy, sprawiali, że są takie stopnie, te stopnie wypełniali wtedy żyzną glebą, którą przynosili tutaj na własnych plecach. No i w ten sposób ich wydajność rolnicza mogła być o wiele, wiele wyższa, niż gdyby mieli tylko do wyboru płaskie powierzchni, których jest tutaj naprawdę bardzo mało. Woda czyściutka, przejrzysta. Panowie na łódkach od razu zaproponowali nam przejażdżkę, mimo że to nie należy do ich głównego, ani pewnie nawet pobocznego biznesu, ale zobaczyli białych, przyjechali, to od razu, czy chcecie się z nami przejechać. Niestety mamy dzisiaj tyle kilometrów do przejścia, więc no tej opcji musieliśmy odmówić. No i w tym pięknym, wspaniałym miejscu nie mogłem sobie odpuścić okazji na to, żeby zjeść mój ulubiony owoc do ssania, czyli jednym z powodów, dla których ten owoc tak bardzo mi się podoba, jest sposób, w jaki można go otwierać, czyli właśnie tak, nie?
Grenadille. Jaja obcego.
Tak, jaja obcego, które teraz trzeba wyssać. Ja pierniczę. Jak już powiedziałem w jakimś tam nagraniu, mógłbym ten owoc ssać całe życie. Jest jedna z pyszniejszych rzeczy, jakie w życiu jadłem. Znajdujemy się właśnie, już nawet nie wiem na jakiej wysokości, bo tyle razy wjeżdżaliśmy, zjeżdżaliśmy. Ta rzeka, która tutaj pode mną płynie, nazywa się Apurimac. Zobaczcie, jaki ona wielki kanion wyżłobiła. Trochę mi brakuje języka w gębie, jestem taki oszołomiony tym wszystkim, co tutaj widzę i oglądam, zobaczcie. A jeszcze nie dojechaliśmy do głównej atrakcji, czyli prawdopodobnie mostu w takim miejscu jak to, tylko że już nie XXI-wieczny metalowy, bo most, tylko starożytny inkaski most, który do tej pory jest utrzymywany przez lokalne społeczności. I zobaczcie, ile milionów lat ta rzeka musiała tutaj drążyć, żeby z tego poziomu zniwelować poziom aż tutaj. Przecież to jest cudo. Cudo! Już pojawiło się słońce, więc od razu założę mój kapelusz, bo nos mi niedługo odpadnie, a z czoła schodzą mi płaty skóry. Tam jest ten most, do którego się kierujemy. Okazało się, że to była oryginalna przeprawa, dopiero później jak zaczęły się komunikować jakieś samochody i tak dalej, powstała ta przeprawa tutaj. Ale zaraz się znajdziemy na tamtym moście.
Musimy kupić bilety.
You can enter.
Super. No, jak się czujesz, Malwina, na wysokości 4 km?
Nie czuję.
A powiedz, jakbyś to opisała przeżycia wewnętrzne?
Boli mnie głowa, nie mogę oddychać, mam drgawki i kręci mi się w głowie.
Aha, no to rzeczywiście pełny pakiet. Ja z kolei muszę powiedzieć, że jestem bardzo zaskoczony tym, jak dobrze sobie tutaj radzę, zarówno trawiennie, jak i powietrznie, bo nie wiem, może byłbym bardziej zmęczony, jak gdzieś tu szedł pod górę czy coś takiego. Natomiast jakoś no nie odczuwam specjalnie tej gigantycznej wysokości, na jakich jestem. Może ma to związek z tym, że jestem synem górala, ale mój tata urodzony był gdzieś na wysokości, nie wiem, 1500 metrów, czyli no prawie 3 razy niżej niż my jesteśmy tutaj. A poza tym trzymam się całkiem dobrze, co cieszy. Zobaczymy w ogóle, jak będzie na tym moście. Mam wrażenie, że on się buja na lewo i na prawo.
No tak, no bo on jest zrobiony przecież tych wszystkich traw tutejszych. Raz na rok się spotykają te tutaj te społeczności. Most jest rozbierany, jest konstruowany od nowa. I tak to trwa już od setek lat.
Now you will see how the Inca people use the root and the plant for build this bridge. Okay, the knowledge pass between families to today.
Este crece en donde hay bastante humedad, bastante agua.
Okay, this special plant is the similar family, the name is Koya. Only they are in place when they are in water. The community use this wood for heat is,
To hitting.
Este aumentado tiene que ser intercalado, no en el mismo lugar.
yeah, so you add some time. In this bridge there are six.
Six main lines. Janek, piszesz się na łódkę? Adam, piszesz się na łódkę? Zobaczcie, jaki entuzjazm tutaj tryska po prostu. Tutaj poznajcie Hamela. Hamel jest naszym przewodnikiem i prawdopodobnie jeszcze dużo czasu będziemy z nim tu spędzali, gdyż no dzisiaj zabiera nas do jaskini, teraz zabrał nas tutaj. No jeszcze mamy spokojnie ze 2 dni, które tutaj z Hamelem spędzimy. 15 metrów głębokości ma ta rzeka tutaj, no ale nie ma co się dziwić w takim kanionie. Is it a cave?
Yeah, but the rainy January, February is.
Nie. Hi!
Can you see the stone on the front?
Yeah?
Was important because before Inca, pre-Inca made this place for Andean ceremony.
Is there gold in this river?
They were discovered gold by the Inca times, but today no. It's not nature, it's from the Inca times.
Tak, od czasów inkaskich złoto zostało stąd wybrane.
Ale muszę powiedzieć, że kapoków się tutaj nie spodziewałem, nie?
Be careful, please.
Jakoś tak wzięli mnie z zaskoczenia z tym kapokiem. Idziemy w końcu na ten most. Jak teraz się idzie pod górkę, to jednak rzeczywiście po paru krokach już tak człowiek jest bardziej zmęczony. I tak niby człowiek myśli, może jestem w kiepskiej formie. Nie w tak kiepskiej formie, żeby po tylu stopniach aż tak dyszeć. Nie jest łatwo, nie jest, ale jest zarąbiście. Zobaczcie, jak zarąbiście wygląda system kotwiczenia tego całego mostu do lądu tak naprawdę. Tutaj jest zbudowana konstrukcja z kamieni. Większe kamienie robią jako takie ucha, za które jest to wszystko zaczepiane. Kurde, to jest zwykła głupia trawa, a potrafi utrzymać tonę, a jak jest mokra, z tego co pan tam tłumaczył, potrafi utrzymać nawet dwie. No to idziemy, zobaczymy.
Poczekaj tam na mnie.
Poczekam, stary, ja mam wrażenie, że ja będę się aż tak bardzo bał tego mostu. Znaczy nie tego, że się zarwie, ale tak się bardzo buja. O, ja pierdolę. Uuu, boję się oderwać rękę od poręcza, ta poręcz i tak lata na lewo i na prawo. A mi serducho napiernicza, aż mi się gorąco zrobiło. O, jaka ulga, stary. Nie wiedziałem, że aż tak bardzo będę się bał tego mostu, nie? Prawie mi tam języka w gębie zabrakło, nie? A teraz to cieknie mi zimny pot po plecach. Chciałem przejść jeszcze raz, ale chyba się trochę cykam, nie?
Upociłem się jak świnia.
Daj ty spokój, ja to samo, nie? Przypomniałem sobie, do czego mam rowek w dupie. A pomyśl, jakby się ktoś miał minąć na tym, nie?
Zesrać się, nie wiem.
Odsap, idziemy.
Tylko przewiń sobie tu przez rękę. Jak padniesz do wody, to żebyś nie zgubił selfie sticka, nie?
Nagrywa się, aha, okej.
No, <laughs> dobra, tak, no.
Dobra, idziemy. O, dobra, początek jest trudny, bo jest dość stromo, ale już dalej powinno być ok. Ja najbardziej się boję, prawdę mówiąc, że ten most się, w sensie nie, że zarwie, tylko że się wywróci tak do góry nogami. To jest takie wrażenie trochę, jak się idzie, bo on jest dość wąski. Teraz mogę iść trochę szybciej, mogę się trochę. Dobra, powrót. Dobra, nie no, może ja recenzję dam, jak już będę na górze. Tutaj rzeczywiście ta końcówka jest cięższa niż tam. Po tamtej stronie.
Bileciki są. Nie wiem, podoba mi się to miejsce, dlatego że to nie jesteś jednym z setek tysięcy turystów, którzy się tutaj przewalają, tylko jak myśmy tu byli, to może były tu dwie osoby. One odeszły akurat przed naszym przyjściem. My teraz wychodzimy, przyjechały kolejne dwie. I to jest wszystko. Cisza, spokój, brak zasięgu, brak tlenu i tchu pod górkę, tak?
Brak tlenu.
Dajesz, dajesz, Janek.
Na tych wysokościach to trzeba kalkulować każdy krok.
No trzeba, żeby przypadkiem nie zrobić go za darmo i nie pójść gdzieś, gdzie nie musisz pójść, żeby później trzeba było wracać. Tu widać tą trawę, którą właśnie zbierają do robienia tego mostu, więc daleko do ich materiału budowlanego nie mają.
Dobra, wziąć ci?
No ba!
Janek, to on zje od razu. Dos.
Ile taka porcja tego ziemniaka mniejszego?
7. Też chcesz? A zjesz?
Jak nie zje, to ty zjesz.
To tres, seniora.
Nagle zgłodniałem, a jak się pojawiła opcja na zjedzenie czegoś tutaj lokalnego, to nawet nie przeszkadza mi to, że wycierają ser przed podaniem ściereczką, żeby z niego coś przetrzeć. Wedle tego, co się dowiedziałem, to są suszone ziemniaki i ser, czyli ziemniaki z serem, moja babcia byłaby w niebo wzięta, ale suszonego ziemniaka jeszcze nigdy nie jadłem.
To indicamos, no más.
Pani wydała, to była
O, szału jakoś ten ziemniak, w sensie zjadliwy i tak dalej, ale...
Wiesz, on był najpierw wysuszony, zupełnie pozbawiony wody, a potem z powrotem nawodniony.
Zobaczmy te świeże ziemniaki. A, odmiana lokalna po ziemniaka, który się nazywa Emilia.
To weź mi.
Te świeże ziemniaki są o wiele lepsze niż ten sam. W ogóle jak oni wpadli na pomysł suszenia ziemniaków? Nie? To jest coś, co w ogóle nigdy w życiu nie przeszło mi przez myśl, nie? Wysuszyć ziemniaka i później go znowu nawodnić.
Te ziemniaki robi się mniej więcej w ten sposób, że trzeba je zostawić, żeby przemarzły. No, nasze ziemniaki to są w Polsce się nie uda. Natomiast te są odporne na przemarzanie. Ta woda z nich wycieka, to się wyciska. Kilka mroźnych nocy jest potrzebnych, co tu na tej wysokości nie jest problemem. No to jest stary typ liofizacji, tak? Liofilizacja, czyli pozbawiania jedzenia wody i można to przechowywać dużo dłużej niż zwykłe ziemniaki, bo się nie psują, bo nie gniją, nie ma wody.
Te panie to są właśnie z tej tutaj społeczności, tych ludzi, którzy się zajmują tym mostem. I w momencie, kiedy ten most jest zbudowany, to one nie mogą być tam na dole. Tam tym budową <coughs> zajmują się tylko mężczyźni, oni są na dole. Natomiast tutaj na górze te panie właśnie robią te liny i tak dalej. Tutaj się zajmują na górze. Nie mogą być tam po prostu wśród mężczyzn, bo to przynosi pech.
A ja się najadłem tak, jak już chyba dawno się nie jadłem. Te czarne ziemniaczki zabieramy ze sobą. One się nie psują, nie gniją, nic się z nimi nie dzieje. Chociażby z tego powodu były też tutaj pożywieniem tych wszystkich posłańców, którzy tymi górami biegali, przesyłając jakieś wiadomości czy jakieś dobra, tak zwane inkaskiej poczty. Po lokalnym posiłku musimy zdezynfekować układy pokarmowe. Już nikogo nie przekonam, że to nie jest alkohol. O. Adamas przesiadł się na tył, Janek przesiadł się na przód. Podobno lepiej mu się tam siedzi. Nawet tak się normalnie cieszę, że tak dobrze to znoszę, że normalnie jestem z siebie dumny. A właśnie teraz przed jaskinią wszystko się ładuje.
Na tym kończymy naszą przygodę z trawiastym mostem, a już w kolejnym odcinku zabiorę Was do jaskini położonej na wysokości prawie 4000 metrów nad poziomem morza. Do zobaczenia.